Agata, polejesz tutaj kurwa Coca-Coli? Dobra, jebać mnie w ryj, ja nie wiem, co ja robię.
Mówię,
Kurwa, Shelly!
Ja pierdolę, boy.
nie ma miękkiej gry, kurwa!
Kurwa, ty jeden na trzy!
Jak gramy tego, banan, tego banana?
Cześć, Zupka.
Banana.
Banana.
Ty, ty, banana phone.
I zobaczmy.
Ofensywka?
Shelly dzisiaj osiem godzin. Dawaj ofensywka, na, na, na heady wychodź. Drugi raczej.
Idą, idą, idą.
Second mid.
Drugi mid.
O, ty kurwo jebana! Jak nie wystraszyła szmata!
Jeszcze, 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 jeszcze.
Bo, bo...
Łącznik i short, łącznik i short.
Wszedł, wszedł do apsów. Wszedł do apsów jeden.
Ja mam downa.
Czemu to odpuszczasz tak w momencie, tak?
Ej, weź tak nie mów, co?
Kurwa.
No, dla kolegów jest...
Dobra, jebać mnie w ryj, ja nie wiem, co ja robię, kurwa.
Powinien jechać za nim jak z kurwą z nim jechać, a nie pyrk i się chowasz, nie?
Shelly, no forsujesz.
Trzeba jechać na siłę.
No bo on zabije.
Forcik by dobrze siadł teraz, coś czuję, bo będą B atakować.
Dostał najda, wyszedł
Podjeżdżają mi da?
Uważaj.
nade.
Shorta zajmują we dwóch.
B jeden. Chodzi. Kładzie B. Jeszcze jeden pas.
Kurwa mać! Ale mi wjebał, kurwa pestkę na pizdę.
Po co mieliśmy kupić kurwa defa, jak graliśmy eko, kurwa, Nikolas?
Nie, nie, nie ma opcji takiej.
Kurwa, z ojcem, z ojcem sypiasz w nogach czy o chuj?
Kola Skate.
Jeszcze jak w apsach stoję, to chuj jest nie robota. Drugi mid, smoke.
Shelly. Chodź tu, Shelly.
No.
Ja ci będę bejtował spod spodu.
Dobra, dobra. Idą. Idą.
Jeden z apartów zginął.
I podejdź.
Do mida podejść?
Idealnie mnie przeskanował.
Ja.
Nice try, nice try.
Nie no, jak gram z normalnymi ludźmi, to się inaczej gra, kurwa, widzowie. A jak się gra z takimi petami, kurwa, to się, to się gra jak pet. Bo się dostosowujesz się poziomem do tych, kurwa, ścierw.
<laughs>
Bez kitów. Ja? dziewięć cztery.
No.
Okej. Okay.
Pozdro.
Pięknie.
Skoczył. Leży.
Nice.
Wszędzie. Domek skróciłeś czy nie?
Tak, ja przeszedłem do cały, no.
On jest e, na rampie.
Dostali granatem.
Na midzie jest, strzelam.
No kurwa.
Ja nie wiem, jak on nie ginie. Zero ma na bananie, dwóch banan, jeszcze banan. Mi trzysta.
Jak, jak? Jest pod B, wchodzi. Dwóch.
Vai sent, vai sent, vai sent, vai sent, vai sent, vai sentar nos Talibã.
Ładnie, Shelly, jeszcze jeden.
Vai, vai sentar nos Talibã.
Super, basen.
Chodź, chodź, chodź,
No zoom.
Tali, tali, tali.
puszczaj, puszczaj.
No zoom. Eee!
Kurwa jest.
Banan, banan!
Prawo dół. Mówimy ci, kurwa, ale ty słyszysz?
Ja p***dolę. Ale co ja miałem zrobić, no?
No piknąć go!
No w takiej sytuacji musisz wychylić.
On jest slow tam. Next.
A wupa.
No k***a!
Wupa.
Nie wiem, Pyka, ty jesteś tragiczny,
Apsy!
Jesteś niedojebany, serio.
nie?
Mam tą grę, chłopie, rozpierdoloną i, i, i w chuj to mam tą mapę.
Chyba jest domek.
On tu był, kurwa. No wiedziałem, jebać kurwę, kurwa!
Apsy?
Smoke, nie?
Ta, trzech tutaj jest.
Mid jest jeden. Kurwa. Dwóch jest mid.
Wyszedł. Kurwa.
Uważajcie, mogą iść wam od C T.
Paka.
Kurwa macie staro. Uważaj, next idzie do ciebie.
Idzie plecy, idzie plecy. Jeden.
Chodzą.
Tak.
Blisko ściana już.
Czekają na plecy.
Pyka, to jest twój moment.
Super. Ruina. Ruina.
Banan jeszcze, banan jeszcze.
Ruina banan.
Ruina banan.
Ja pierdolę.
Jeszcze.
Pyka!
Ja muszę chyba misować, żeby trafiać w nich.
Uuu, pierwszy kill.
Drugi mid.
Jeszcze nam idzie.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden w, w, w czurze.
Minus.
Aparty.
D jak dycha.
Jest balkon, zeskoczył na dół.
Poszedł chyba... Nie, lewą mid.
Lewo, lewo jest, no.
Nice.
Nice.
Mm.
O, coś mid, no.
Podchodzi mi na.
Aparty.
O, ostro.
Nie ma tam nic.
Co?
Jeszcze, jeszcze.
No kurwa, jak mi wychodzi z tekiem. Uważaj, Pyka.
Czekaj, chcę flashować ci? Tak?
Nie, pit za B, za wysoką i side chyba.
Oj, chuj. Może poczekaj, bo się chciałem zaflashować.
No.
No i bez.
Side obity też.
Jeszcze chcesz.
Nice! I ten zero ma, zero ma! Brawo! Defuj! Kurwa, Shelly!
Ja pierdolę, co jest,
Nie ma miękkiej gry, kurwa!
Kurwa, ty jeden na trzy!
kurwa. A W P weź tu sobie, masz gdzieś A W P miał któryś z nich.
Ja pierdolę, jaka bestia jebana!
Nie.
Ładnie, ładnie, Pietra.
No, jak się gra z fajnymi ludźmi, to się inaczej gra, kurwa. A jak się ktoś wkurwia, to już jest inaczej.
Aj, już tam tak nie słodź. Granie od ósmej rano oddaję. W końcu się rozgrzałeś po dziewięciu godzinach.
<laughs> Ej, czasami...
Zjebałem, sorry.
O kurwa mać, no jest w apartach.
Ej, czasami...
Bolier, Bolier wyjechał.
Nice.
Czasami przez tego palaka widać, a czasami jest tak...
Cio! Cio! Pod B podchodzili.
Przy mnie. Lipa jest, lipa jest. Mogła.
Cofnął, cofnął. Jeden jest od mida.
B S leży.
Czekaj.
Ło, pięknie!
Jeden od mida, złap mida, złap mida szybko.
B S nie widzę.
Po lewo, lewo!
Nice.
Jest! Rzeziorek, kurwa.
Gdzie ta paka?
A to jeszcze wiesz?
Że zamykam, wiesz?
Uuu, dobra.
Ja pierdolę, przejebałem przez yy, fleterę.
Jadą. Jadą mi. Oni są basen już.
Rozpierdalam myszkę. W apsach jest.
Flashuję nad ciebie.
Jeszcze jeden banan. Flash, uwaga. Nice.
Nice.
P K czterysta trzydzieści siedem damage'a, kurwa. Coś to dzieje, opie.
Kopię jeb tą mapę i tą grę.
Nie.
No.
Leży.
Ja przyciągam chyba kulę, tak mi się zdaje.
Do prawej był.
<laughs> Jak masz...
Musi być.
Dawid, dawaj go. W, w ręce masz. Łącznik. Nice.
Czyli chodź B, chodź B, chodź B, chodź B, chodź B, chodź B.
To jest to duo z banana.
Default dałeś?
O, jak mi wyjebał.
Lewo.
Chuj.
Nic się nie stało, Dawid.
Ja pierdolę, szkoda.
On dostał głowę ogólnie chyba ode mnie.
Ty P K się pierwszy nie wpał, to może byśmy wygrali.
Nie, właśnie idę się pierwszy wybić.
Ale po co tak mówisz?
No bo ja entry fragger jestem, wiesz?
Apsy. Uciekł. Skacze gdzieś. Chyba jest balkon.
Banan.
Ja pierdolę.
Kurwa m***.
Idzie mi da, idzie mi da.
Pomóż.
Jestem. Long dostaję. Jak on mnie tra... Plecy masz już, plecy ci jedzie. Ej, ale jak on mnie kurwa trafił jeszcze z tego longa, jak ja już byłem kurwa za ścianą.
Ja...
O!
Gaś to, gaś to, gaś to!
O nie, mam chłopie. O kurwa, ginę, ty. Mam dwa H P.
Łukasz, daj mi to.
Co?
Galila. Nice.
Chodźcie, bo jest dwóch gości na B, jeden jest na A.
Dobra.
Strzeli gdzieś jest ten chłopczyku, chuj wie.
Nieźle, Rzeziorek, przegrałeś tą rundę.
Leci banan. Brawo. Brawo, Trela. Agata, polejesz tutaj kurwa Coca-Coli?
Agata, daj jajkoska!
Dawid, M K!
Kurwa.
Nie chciałem, nie podejść.
O kurwa, na flesze jeszcze mnie zabił.
Ej, pomożecie?
Drugi mit?
Dwóch, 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 zabiłem z B. Site sprawdźcie. Nie macie site'a sprawdzonego. Brawo.
Graj pod siebie, Shelly, może ci tam wejść.
Patrz, żyjesz. Żartowałem.
No chodźcie, pchnijmy A, pchnijmy A, jeden chłop.
Idę, idę, palaka mam, czekaj.
Dwóch.
Ej. Rampa jest. Okej.
Co oni dali?
Co to kurwa jest za smoke? Do boilera, do boilera.
Mo- Mogę mu wyjebać?
No.
Dawaj.
Nie, nie wyjebę.
Dam, poczekajcie, dam smoka do lewej, zaraz zejdzie.
Cześć.
A ja do lewej i jak zejdzie to jest...
A, za późno.
Dawaj.
Jakbym szybciej przebił.
Flesze, flesze.
No.
Do lewej blisko, do lewej blisko wnęka pyka będzie.
Fleszuję. Bum.
Dostał flashem.
Nice. Co to znaczy?
Pit. Pit.
Nice.
Te, w picie, w picie.
Picie. Brawo się.
Nice.
A nie był short teraz?
Przebił?
Kurwa, shorta słyszałem, mi wyszedł long.
Proszę śmieć.
Amo jedno.
Ni chuja nie gdzie jest bomba.
Nóż, nóż.
Ty, teraz złapał znowu.
Nożem, nożem szeli.
Ja pierdolę.
Fajcyli.
Kurwa, co oni robią? Ja dole no.
Boiler czysty.
No, pit, kurwa. D dam flesza do prawej i piknujcie B S.
Side. Biblia, Biblia był.
Fleszuję do prawej, B S-a.
Bity.
Dawać, dawać.
Nice.
Próbuj plantować.
Idzie shorta.
Dwóch.
O, S G. Ja pierdolę.
Dwóch jest tam. No i mega. Szacun. Ty, P K, masz.
Long jest.
Podaj mi pika.
A, jest tutaj, kurwa. Do prawej zaraz.
Chcesz to przebić? Bez bomby?
No.
Już był.
Long lewo.
A ty nie widziałeś jego piksela, DZINOLD?
Zobacz.
Long close.
Czego kurwa?
Dwóch tam jest. Nie?
Mit już słyszałeś.
Nice.